Ksiądz zdradził na pogrzebie, jaka naprawdę była Barbara Sienkiewicz. Niewiele osób to wie. Podczas uroczystości pogrzebowych Barbary Sienkiewicz w kaplicy na warszawskim Cmentarzu Północnym nie zabrakło wzruszających momentów. Wszyscy znajomi aktorki starali się trzymać fason, aby dzieci zmarłej, Anna i Piotr, jakoś przetrwały ten smutny dzień. Prowadzący ceremonię ksiądz wspomniał Barbarę Sienkiewicz w krótkiej, acz wzruszającej mowie. Od nagłej śmierci aktorki Barbary Sienkiewicz minęły trzy tygodnie, jednak dopiero teraz ze względu na okoliczności i trudności formalne miał miejsce jej pogrzeb. Barbara Sienkiewicz została pochowana na cmentarzu komunalnym Północnym w Warszawie. Była to pełna zadumy uroczystość, którą głęboko przeżyli wszyscy uczestnicy. Pogrzeb Barbary Sienkiewicz. Ceremonia była bardzo krótka i skromna, właśnie ze względu na dzieci. Ksiądz w swym kazaniu wspomniał o tym, jak dobrą i serdeczną osobą była zmarła Barbara Sienkiewicz i jak wiele znaczyła dla swoich przyjaciół i oraz małych Ani i Piotra. Miała takie dobre serce, otwarte dla wszystkich, mówił ksiądz Marek Leszcz. Kapłan podkreślił, że to właśnie dzięki tym przymiotom udało się zgromadzić tyle serdecznych osób na ceremonii w kościele. Prosił o modlitwę za zmarłą i ogłosił, że osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dziesiątej w kościele obok Cmentarza Północnego odbędzie się msza za duszę S P Barbary Sienkiewicz. Barbara Sienkiewicz została pochowana w grobie rodzinnym obok matki Jadwigi. Żałobnicy złożyli hołd zmarłej, składając na jej grobie białe kwiaty. Co dalej z dziećmi Barbary Sienkiewicz? W dni pogrzebu wszyscy starali się, by dzieci jak najmniej odczuwały ból po stracie ukochanej mamy. Maluchy pozostały na świecie same, a dopiero w październiku sąd ostatecznie zadecyduje, gdzie trafią i kto je będzie wychowywał. Barbara Sienkiewicz wskazała w testamencie osobę, która ma zająć się dziećmi po jej śmierci, ale procedury są takie, że to sąd wyda decyzję w sprawie opieki nad sierotami. Wiadomo na pewno, że bliźniaki potrzebują obecnie wiele miłości, czułości i wsparcia, dlatego fundacja imionom Darii Trafankowskiej, poruszona ich losem, postanowiła zorganizować zbiórkę, aby zapewnić dzieciom stabilne warunki do życia i rozwoju. Tu można wpłacić dowolną kwotę, która wspomoże małych Sienkiewiczów zdruzgotanych śmiercią ukochanej mamy. Przed Anią i Piotrusiem jeszcze sporo trudnych chwil, dlatego postanowiliśmy zebrać fundusze na ich codzienne potrzeby, wsparcie psychologiczne, dodatkową edukację, remont mieszkania. Jesteśmy poruszeni sytuacją Ani i Piotrusia i chcemy przynajmniej w taki sposób wesprzeć ich w trudnych chwilach, można przeczytać na stronie fundacji.